Sól z pieprzem i pudding to ładnie narysowana i przyjemna manga wydana przez Kotori. Opowiada ona o 22-letniej Haruhi, która pracuje na budowie jako operatorka maszyn ciężkich. Dziewczyna chyba chciała być po prostu pilotem Gundama, a te maszyny to taka namiastka spełnienia tego marzenia. Jej ojciec nie jest zadowolony z tego, że córka mieszka w Tokio i ma taką pracę i chce jakoś zmusić córkę do powrotu do domu i ożenku z wybranym przez ojca mężczyzną. W sumie nie wiem, jak chce ją zmusić, skoro dziewczyna ma 22 lata, ma swoje mieszkanie i pracuje, czyli zarabia. Dziewczyna załamana pomysłem ojca odwiedza po pracy bar i topi smutki w alkoholu i wpada tam na genialny plan. Wyjdzie za mąż za jednego z mężczyzn w barze i będzie mogła prowadzić swoje normalne życie, a potem się rozwiedzie. Żaden problem. Rano w swojej łazience spotyka nieznanego sobie mężczyznę. Jest to jakiś siwiejący facet, który okazuje się potem jej nowym mężem. Pomimo siwych włosów gość ma młodą twarz i już sądziłam, że się okaże, że ma 28 lat, a posiwiał, bo jakaś choroba czy inne takie, ale nie, gość ma 42 lata, więc nie jest jeszcze stary, ale dla niej jest, więc przezywa go staruszkiem. W pracy dziewczynie podoba się inny, młodszy chłopak, ale z czasem jej uczucia się zmieniają i staruszek okazuje się być całkiem całkiem i małżonkowie coraz bardziej zbliżają się do siebie, ale czeka ich jeszcze spotkanie z ojcem Haruhi, ale to już w drugim tomie. Sam tytuł mangi odnosi się do włosów postaci. Mężczyzna ma włosy jak sól z pieprzem, a dziewczyna jak pudding. Manga ma tylko 3 tomy i jest zakończona. To manga Josei i jest to komedia połączona z romansem. Mangę czyta się przyjemnie, ma ładną kreskę. To taki słodki i milusi Josei. Nie jest to nic więcej, raczej nie będzie, ale jest to bardzo przyjemny i spokojny tytuł i chętnie kupię kolejny tom. Tym bardziej, że jest krótka. Manga nie ma niestety żadnych kolorowych stron. Jeśli więc macie nastrój na uroczy romans, to polecam. A wy znacie tą mangę, czytaliście? Spodobała się wam? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki, cześć!